Chciałem się podzielić, bracia i siostry, takim świadectwem. Mój sąsiad o imieniu Eugeniusz, który skończył dziewięćdziesiąt dwa lata, był we wtorek tego tygodnia, który minął, na zabiegu usunięcia zaćmy. Mieszka na pierwszym piętrze. Można tak powiedzieć, nie ma tu rodziny, bo jeden syn jego jest w Austrii, córka jest w Tarnowie i tutaj w sumie mie-, mie-, mieszka, mieszka sam. No i no siłą rzeczy przecież, e, tak jak słowo mówi, mamy świadczyć swoim chrześcijaństwem no wszędzie, wszystkim, a szczególnie osobom, które słyszały Bożą dobrą nowinę, ale no się nie nawróciły i myślę, że on na razie jeszcze nie podjął tej decyzji, choć rozmawiałem, mieszkamy tam kilka lat już z sobą, wiele słyszał o Bożej dobrej nowinie, no ale jednak, tak prawdę mówiąc, nie podjął tej decyzji, bo to widać, człowiek, który jest prowadzony Duchem Świętym, to widzi, jak człowiek mówi, jak się zachowuje, jakie używa słów i tak dalej, i tak dalej. Także to się nie da oszukać, no nawet chrześcijanina, co dopiero Boga. I, i boleję trochę nad tym, że dużo pracy w to włożyłem. Modliliśmy się, czytaliśmy i, i tego, choć on tam mówi, że się nawrócił, ale, ale wiem, że nie, ale póki żyję, mam tą nadzieję. Ale nawet nie o tym chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że ten zabieg, zdawałoby się, że on jest niby taki prosty. Mnie też on czeka, a chyba że w cudowny sposób modlitwę naszych braci i sióstr ze zboru i wszystkich w cudowny sposób po prostu uniknę go. No ale póki co to wszystkie są wskazania lekarskie, że, że będę musiał mieć go, tak jak tego. No i e, dużo jest leków po tym wszystkim. Raz, że on nie może widzieć dobrze, bo i to drugie oko też jest jego słabiutkie. No więc wiadomo, że musiałem się zapoznać z całą tą epikryzą lekarską, jest tam kilka kartek, no i, i tych leków, i one są no dużo, jednych pięć razy dziennie, drugie cztery, później dwa i, i tak dalej. To wszystko, myślę, dość skomplikowane. Rozpisałem mu to wszystko na czterech kartkach formatu A cztery, wyraźnie, takim grubym flamastrem, żeby, żeby widział, no bo nie mogę być tam u niego dwanaście godzin, bo to jest od ósmej rano do prawie do ósmej wieczór. I to w przerwach co godziny, niektóre się leki nakładają, niektóre są tego. I tak e, służę mu. Można powiedzieć, sprawia to mi wielką radość, że mogę mojemu bliźniemu służyć, że mogę mu służyć i, i z radością. Nawet wychodzę mu naprzeciw, mówię do niego, słuchaj, mów jeszcze, co ci potrzeba, oprócz tego, to, to będę po prostu, jak to się mówi, ci w tym wszystkim usługiwał. No i, i, no i można powiedzieć, na razie idzie wszystko, nie ma jakichś problemów, yy, że tam go oczy bolą, czy coś i jakiegoś zaczerwienienia, czy jakiś tego. Yy, Także że, że widzę, że, że no idzie to w kierunku, ale, no ale to musimy uwierzyć, wiek, dziewięćdziesiąt dwa lata skończone, to, to już, jak to się mówi, tak można powiedzieć, to nie są żarty, to jest, to jest i organizm, i wszystko jest, jest, jest wyniszczony w tym wszystkim. No ale no i, i, i idzie, idzie, mam nadzieję, ku, ku dobremu. No ale przede wszystkim jest jedno, że on się czuje pewnie, że mam klucze od jego domu, także już go nie absorbuję, żeby on tam mi otwierał drzwi, czy nie otwierał, bo to nie jest ta, takie łatwe. A mam klucze, otwieram, przychodzę, wchodzę do niego i już tam on, no jest to, jak to w tym wieku, trochę przygłuchy. Wchodzę, to już mówię, Eugeniusz, jestem, witam ciebie, Eugeniusz. No to żeby już nie, nie myślał, że ktoś się włamuje do, do jego mieszkania, bo to, to, to różnie może być. No, a teraz y, chcę powiedzieć, no i, i ostatnio poszedłem do niego, ciebie też, bracie Eugeniuszu, muszę przyjść do ciebie z maszynką do golenia i cię troszkę, może pastora. Widzę, że Gieniu również też troszkę, no on nie, nie ma brody, ale no wiadomo, że u mężczyzny włosy rosną, no i, i, i Byłem, to go elektryczną maszynką go obgoliłem ładnie, żeby wyglądał i, i, i żeby się poczuł, też tak poczuł, że człowiek jak się ogoli i, i tego ja mówię o sobie, a ci, którzy mają brodę, to też sobie poszyną, no i, i mówią, o dobrze się czuję, bo sobie skróciłem o trzy centymetry. No, ale w każdym razie też go, też go po prostu ogoliłem i, i, i w sumie miałem w tym taką wielką satysfakcję, patrząc na niego, że i on się tak czuje dobrze, że się pogłaskał i później się poszedł, tam tym płynem pomył, że no, to, to, to też daje, to jest dobre też i przy leczeniu, i przy takim dobrym samopoczuciu, że, że a zarosnę i, no i co, i będę tak wyglądał i tak dalej. Także myślę, że na różne sposoby no Bóg tak w sumie działa, może i przez to też widząc, że ani nie jestem jego rodziną, a się z nim troszczę, tak jakby to był mój ojciec na przykład, czy, czy, czy tego. Myślę, że może przez to też Bóg coś wzbudzi w jego, w jego sercu i, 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 i może, powiem, nie pójdzie w potępienie, nie? Wolałbym, żeby był zbawiony. No ale w każdym razie no jest taki przykład, że dziękuję Bogu, tak można powiedzieć, z radością idę do Niego, z radością idę do Niego i robię Mu zakupy, przynoszę Mu to wszystko, jeszcze Mu mówię. I muszę wam powiedzieć, bracia i siostry, że jeżeli Bóg na przykład ma, ma, to jest tak jak powiedziane, tam gdzie ja jestem, tam sługa mój jest. I to ani nie z przymusu, ani nie tego, o muszę iść, czy coś takiego. Nawet jak czytam sobie słowo, czy coś tam robię, ale ja mówię, o i idę teraz do niego, żeby z nim trochę pobyć, porozmawiać. Jest to taka naturalna, normalna radość wychodząca z serca człowieka. I myślę, że, że Bogu się to, to podoba, a i jeszcze tak mogę powiedzieć, nic nie mam w sercu w sobie, co by mi pozostawało, że coś ja robię i coś bym chciał uszczknąć z tego dla siebie. Po prostu tak jakbym całkowicie był wyzerowany z tego. Czyli po prostu tak jakby to mnie nie dotyczyło w sensie jakiejś czegoś, że coś skapnie na mnie z tego tytułu. I ja mówię zawsze, Gienek, oddaj chwałę Bogu. On mi też dziękuję, no dziękuję Ci, że mam takiego sąsiada, że mogę na nim polegać. Ja mówię, dobra, no miło mi to słyszeć, ale przede wszystkim dziękuj Panu Jezusowi Chrystusowi, bo dzięki Niemu ja właśnie jestem tym, że Ci mogę służyć. Dzięki Niemu właśnie i to służę Ci z radością. No i to jest chyba takie no, świadectwo, mam nadzieję. No, dziękuję, chwała Bogu za wszystko. Bo to...